Witam serdecznie, zapraszam Was dzisiaj w niezwykłą podróż na bezludną wyspę, gdzie skonsumujemy pyszne kokosanki. Zapraszam. Zaczynamy od pięćdziesięciu gram masła, które wrzucam do rondelka. Dodaję pół szklanki cukru, może być w tym jeden cukier waniliowy. Ustawiam na gazie, rozpuszczam na niewielkim ogniu kilka minut, aż cukier i masło się rozpuszczą. Tak oto wygląda moje masło z cukrem. Podgrzewałem gdzieś około trzech minut. Co teraz? Teraz możemy dodać dwieście gram wiórek kokosowych. I do tego taki mój osobisty dodatek, trzy łyżki mleczka kokosowego. Wzbogacimy dzięki temu niesamowicie smak. Można dodać również Malibu, to już wtedy będzie niezwykle zakręcony, ale i przepyszny przepis. I mieszamy całość, aż się połączy na gładką masę. Będzie to dość gęste, ale się nie przejmujcie. Mieszamy i odstawiamy do przestudzenia. Kokos nam się studzi, zabieramy się za pianę z białek. Jak widzicie, dwa białka, do tego szczypta soli. Przy biszkopcie soli bym nie dawał, gdyż ona destabilizuje białka. Jednak w przypadku takich deserów jak ten nie chodzi nam o wysokość, tak jak przy biszkopcie, tylko jednak o delikatny kontrast smakowy. Dlatego jest cukier, jest sól i ubijamy na sztywną pianę. Piana ubita na sztywno. Pozostanie nam dodać tylko jedną łyżkę mąki ziemniaczanej. Utrwali ona nam całą pianę i lekko ubijamy. Piana z białek ubita. Dodajemy nasz kokos przestudzony, co ważne. I całość delikatnie mieszamy, nie ma tu wielkiej filozofii. Zaraz będziemy formować nasze przepyszne kokosanki. Zabieramy się za formowanie naszych kokosanek. Jedna łyżeczka farszu. Układam na pergaminie i staramy się formować taką niewielką kulkę. Jedna obok drugiej. Jeszcze delikatnie nam one podrosną, dlatego nie za gęsto. I układamy, aż pozbędziemy się całej masy z naszej miski.
Jak widzicie, z tej ilości kokosa powstała cała blacha, czyli trzydzieści cztery kokosanki. Wkładam do pieca sto osiemdziesiąt stopni, grzałka górna i dolna. Widzimy się za piętnaście minut. Tak oto prezentują się nasze kokosanki po piętnastu do dwudziestu minutach pieczenia. Smacznego!